Kiedy wreszcie nawróci się ten zbrodniarz? Przeżywamy już trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Zacznę od takiego dosyć dziwnego pytania. Jakie myśli i jakie uczucia zrodziłyby się w nas, gdybyśmy dowiedzieli się, że pewien prezydent na przykład kazał zrzucić bombę na kościół, w którym sprawowana była msza święta? Pytanie jest o tyle istotne i ważne, że w dzisiejszej Ewangelii mamy bardzo podobną sytuację. Do Pana Jezusa przychodzą pewni ludzie i donoszą Mu, że Piłat kazał w bestialski sposób zamordować niewinnych pielgrzymów z Galilei podczas składania przez nich ofiary. No i nie trudno nam domyślić się, czego spodziewali się rozmówcy Jezusa. Pewnie tego, że rozmowa od razu przejdzie na temat samego Piłata, jego wielkiego okrucieństwa, niegodziwości, że wywoła nienawiść wobec niego. A może nawet sam Jezus przyzna, że w tym wypadku to zemsta byłaby czymś właściwym, tak? Czymś dobrym. Pan Jezus nie wchodzi w tą narrację, lecz wykorzystuje całą sytuację, by to jego rozmówcy stanęli wobec tajemnicy śmierci i zostali sprowokowani do tego, żeby zastanowić się nad własnym życiem. To jeszcze działa. Właśnie jak stajemy w obliczu śmierci, to jednak nasze myśli kierują się ku temu, co najważniejsze, ku tych ostatecznych sprawach, ku Bogu. Wtedy przestają się liczyć inne sprawy. Jak umieram, tak, to już mnie nie interesuje nawet, kto mnie zabija, co z nim będzie, czy on odpowie za ten czyn, czy nie. Dla mnie to już wszystko jedno, mojej sytuacji to już nie zmieni, bo ja będę martwy. Dla mnie ważne już staje się tylko to, z czym przyjdę do Boga.
Czy umieram pojednany z Nim, czy też zamknięty w swoich grzechach? I może Pan Jezus pragnie także dzisiaj postawić nas wobec tych ważnych pytań. W tych trudnych okolicznościach wojny, może także to dla nas jest czas, byśmy stanęli wobec tajemnicy śmierci i doświadczyli tej kruchości naszego życia, że w każdej chwili możemy je stracić i nie możemy swojego nawrócenia odkładać na jutro, bo jutra może już nie być. To dzisiaj jest czas na nawrócenie.